Tworzenie deserów od zawsze było moją pasją i mam to ogromne szczęście, że udało mi się połączyć pasję z życiem zawodowym. Od kilku lat jestem szefem pracowni cukierniczej w hotelu Jan trzeci Sobieski i każdy dzień poświęcam na realizowanie nowych, słodkich projektów. Ten łakoć przywołuje najprzyjemniejsze wspomnienia z dzieciństwa. Lody to zdecydowanie ulubiony przysmak wszystkich dzieci, kojarzący się z wakacjami, beztroską i chwilami radości. Dzisiaj skorzystam z lodów, które lubię najbardziej i połączę je ze smakowitymi dodatkami, by stworzyły prawdziwą symfonię smaków. Mój pierwszy łakoć jest propozycją deseru na wszelkie przyjęcia. Jest pyszny, ale niekoniecznie skomplikowany. Tort lodowy. Nie jest to klasyczny tort lodowy. Składa się z dwóch warstw. Jedną warstwą będzie bita śmietana zamrożona z ananasem. Druga składa się z lodów bakaliowych, bitej śmietany i koniaku. Dołem i górą naszego tortu będzie beza. Oczywiście można ją kupić w każdym sklepie. Jeżeli jest za duża, obcinamy. Okruszki przydadzą nam się do wykończenia tortu. Zaczynamy od warstwy lodowej. Najpierw ubijam śmietanę. Śmietana ubita. Do lodów bakaliowych dodam śmietanę. Wymieszam. Zawsze dodaje się rzadsze do gęściejszego. Nie odwrotnie, bo łatwiej będzie wymieszać. A na koniec koniak. Masa ląduje na blat bezowy. Bezpośrednio na masę wrzucę wiśnie z kompotu nasączone w alkoholu i wstawiam do zamrażarki.
Teraz przygotuję ananasa do kolejnej warstwy tortu lodowego. Śmietana była nieposłodzona, więc do ananasa muszę troszeczkę dosłodzić. Wyjmuję tort lodowy i dokładam warstwę. Przykrywam drugim blatem bezowym. Jeżeli jest za duży, przyciskam, żeby obciąć końce tortu. I do zamrażarki. Teraz szybciutko wykończę tort lodowy. Wierzch zasmaruję śmietaną. Tort jeszcze na chwilę ląduje w zamrażarce. Dla uzupełnienia smaku serwowanego deseru przygotuję błyskawiczny sorbet truskawkowy z zielonym pieprzem. Odrobina cukru i miksujemy. Na wierzchu posypię bezą pokruszoną. Ułożę owoce, kilka ananasów i kilka truskawek. Szybciutko jeszcze nasz sorbet. Tak wygląda deser gotowy. Smacznego! A teraz propozycja dla prawdziwych smakoszy. Połączenie smaków może wydać się dziwne, zaskakujące, jednak zapewniam, że i chili, i bazylia jest doskonałym dodatkiem uzupełniającym deser lodowy. Zaczynam od ciasteczka, dodatku do naszego deseru. Masło jest wcześniej wyjęte z lodówki, żeby miało konsystencję miękką, mazistą. Ucieram masło z cukrem pudrem.
Masa cygaretkowa jest to masa herbatnikowa, składająca się z masła, cukru pudru, białek i mąki. Wycięłam sobie szablon z plastiku, który w domu znalazłam. Smaruję przez szablon. Posypię teraz rozkruszoną czekoladą z orzechami i włożę do pieca sto siedemdziesiąt stopni, dwadzieścia minut. Piękne, pięknie się upiekły. Odstawimy je do ostygnięcia, a my zajmujemy się deserem. Ugotuję teraz syrop. Wsypuję dwie filiżanki cukru, czyli około dwieście pięćdziesiąt gram i tyle samo wody. Do gorącego syropu cukrowego wrzuciłam mrożone maliny, żeby mi się delikatnie rozpuściły. Zostawię je tak, a zaczynamy drugą część. Wlałam śmietanę trzydziestoprocentową. Wrzucę bazylię i papryczki chili. Lody waniliowe, bazylia, chili i śmietana da nam wspaniałe połączenie smakowe. Do tego gorące maliny. Wszystko razem będzie smakowało bardzo dobrze. Gotowe. Na dno wędrują gorące maliny. A teraz delikatnie wlewam masę zimną i dołożę gałkę lodów waniliowych. Fuzję smaków należy jeść od razu, ponieważ połączenie zimnego z ciepłym stanowi dodatkowy walor tego deseru.